Witajcie kochani! Seria z Hogwarts Legacy na moim kanale trwa w najlepsze, ale dzisiejszy materiał będzie różnił się od pozostałych. Jako że ostatnio mieliśmy święta wielkanocne, to postanowiłam nagrać dla Was odcinek dotyczący easter eggów w dziedzictwie Hogwartu. W grze istnieje bardzo dużo nawiązań do książek, filmów i ogólnie do świata wykreowanego przez J K Rowling. Mam nadzieję, że taki materiał przypadnie Wam do gustu. Lecimy! Jeżeli Salazar Slytherin za życia wybudował podziemną komnatę tajemnic, to jest szansa, że taka komnata znajduje się w grze Dziedzictwo Hogwartu, prawda? Otóż jeśli udamy się do łazienki dziewcząt Slytherinu, na środku pomieszczenia znajdziemy kilka umywalek. Na jednej z nich możemy zauważyć wyryty symbol węża. Jest to ta sama umywalka, która znajduje się w serii, gdzie Harry Potter, porozumiewając się językiem węży, otworzył ukryte wejście do komnaty tajemnic. W pobliżu wejścia do pokoju wspólnego Slytherinu znajduje się opuszczona komnata. Żeby się do niej dostać, musimy otworzyć bramę zaklęciem Alohomora pierwszego poziomu. W środku przebywa kilka zamkowych duchów, które świętują Dzień Śmierci. W komnacie znajdziemy również gobelin bezgłowego polowania przedstawiający grupę bezgłowych duchów. Podczas misji sekretu działu Ksiąg Zakazanych, w której włamujemy się z Sebastianem do biblioteki, możemy zauważyć książkę, która znacznie różni się od pozostałych. Sebastian mówi nam, że dzieło nosi tytuł Tajemnice Najczarniejszej Magii. Jest to ta sama księga, którą przeczytał Lord Voldemort, by dowiedzieć się więcej na temat Horcruxów. Ostatecznie księga została zabrana przez Albusa Dumbledora, który ukrył ją w swoim gabinecie. Jeżeli udamy się do łazienki dziewcząt nieopodal klasy profesora Figa, w jednej z kabin znajdziemy eliksir wielosokowy. Jest to oczywiście nawiązanie do znanej nam sytuacji z serii, a dokładniej z drugiej części. Jak zapewne pamiętamy, słynna trójka warzyła w łazience eliksir, by przyjąć postać Crabbe'a i Goyle'a, a tym samym odkryć, czy Draco Malfoy jest dziedzicem Slytherinu. To bardziej taka ciekawostka niż typowy easter egg, ale być może ktoś z Was to przegapił. Jeżeli będziemy podążać wielkimi schodami aż na najwyższe piętro, po chwili znajdziemy się w Izbie Pamięci. W środku można zauważyć wysadzaną klejnotami szkatułkę, a w niej czarę ognia, która służy oczywiście do wyboru uczestników turnieju trójmagicznego. Spacerując po wiosce Hogsmeade jest szansa, że w pobliżu sklepu Zonka natkniemy się na parę rudych bliźniaków, co oczywiście jest nawiązaniem do Freda i George'a Weasleyów, którzy wzorując się na nim założyli własny sklep na ulicy Pokątnej o nazwie Magiczne Dowcipy Weasleyów. Pamiętacie moment, kiedy Draco Malfoy nazwał Hermionę szlamą? W obronie przyjaciółki Ron Weasley próbował przekląć go zaklęciem powodującym wymiotowanie ślimakami. Niestety z powodu zepsutej różdżki rudzielca czar odbił się w jego stronę i zamiast Draco to Ron zaczął wymiotować. W Hogwarts Legacy w skrzydle szpitalnym możemy znaleźć ucznia, który trzyma wiadro pełne ślimaków. Oczywiście jest to nawiązanie do tej pięknej sytuacji z serii.
Ikona zaklęcia transmutacji to kolejne nawiązanie do naszego ukochanego rudzielca. Symbol przedstawia kubek ze szczurzym ogonem, co ukazuje nieudaną próbę zamiany parszywka przez Rona w drugiej części Harry'ego Pottera. Dodatkowo, gdy udamy się do sali, w której prowadzone są zajęcia z transmutacji, znajdziemy tam stronę z przewodnika, która mówi nam o częściowo przemienionej filiżance do herbaty, która jest błędem drugoklasisty. Ciekawe którego. Delikatne nawiązanie do Syriusza Blacka również znalazło się w Hogwarts Legacy. Przechodząc przez klasę profesora Ronena i idąc w górę krętej wieży, możemy natknąć się na pojedynczą, zamkniętą celę. Znaleziona w środku strona z przewodnika opisuje, że wieża była używana do zamykania trola. Moim zdaniem jest to jakieś nawiązanie do celi, w której tymczasowo był więziony Syriusz Black podczas filmu Harry Potter i więzień Azkabanu. W książce Harry Potter i więzień Azkabanu portret grubej damy został zniszczony przez Syriusza Blacka, a ona sama ukryła się na mapie Argyllshire. W dziedzictwie Hogwartu również mamy tę mapę. Niestety nie widać na niej grubej damy, aczkolwiek gdy otworzymy ukryte przejście za mapą, znajdziemy obraz bardzo przypominający ten, w którym ukryła się w filmie. Gdy przeniesiemy się do sieci Fiu o nazwie Grobowiec Jackdawa, zobaczymy bardzo podobne miejsce do tego, w którym Harry Potter rzucił zaklęcie Patronusa, by obronić Syriusza Blacka przed dementorami. Dodatkowo, przechodząc w tamtym miejscu, nasza postać wspomni, że znajdują się tutaj jelenie, co jest nawiązaniem do cielesnego Patronusa Pottera. Nawet takie szczegóły jak wejście do kuchni Hogwartu zostało wiernie odwzorowane. Żeby się do niej dostać, musimy wejść w interakcję z obrazem i połaskotać gruszkę za pomocą różdżki. W ten sposób pojawi się klamka, co umożliwi nam odwiedzenie kuchni Hogwartu. W wieży Ravenclaw możemy natknąć się na kilka portretów. Jeden z nich jest szczególnie interesujący, bowiem przypomina Richarda Harrisa, który wcielił się w Albusa Dumbledora w dwóch pierwszych filmach o Harrym Potterze. Niestety aktor zmarł w dwa tysiące drugim roku. Jeżeli to nawiązanie jest celowe, a portret faktycznie miał przypominać Richarda, to ode mnie wielki ukłon w stronę twórców za uwiecznienie tego wybitnego aktora. Jeżeli wyjdziemy południowym wyjściem z Hogwartu, po jakimś czasie natkniemy się na znajomo wyglądającą chatkę. Jest to oczywiście chatka gajowego, ta sama, w której mieszkał Rubeus Hagrid. Obok niej możemy nawet znaleźć grządki dyń. Jednak to nie wszystko. Na jej tyłach znajduje się nagrobek z hipogryfem, co oczywiście jest nawiązaniem do Hardodzioba, czyli ukochanego hipogryfa Hagrida. Zadanie z kluczami Dedala, w którym musimy zlokalizować latające klucze, by umieścić je w szafkach i zgarnąć żetony domów, jest nawiązaniem do pierwszej części Harry'ego Pottera, w której to Harry musiał przejść próbę stworzoną przez profesora Flitwicka. Jego zadaniem było złapanie skrzydlatego klucza, który otworzy mu przejście dalej. W skrzydle dzwonnicy można znaleźć tajemniczy obraz przedstawiający meduzę. Istota ta pojawia się w mitologii greckiej, z której wiadomo, że zamienia wszystko, co żyje, w kamień. Jeżeli w grze wejdziemy w interakcję z obrazem meduzy, również zostaniemy zamienieni. Oczywiście nie wyrządzi nam to żadnej krzywdy. Wystarczy, że klikniemy odpowiedni przycisk, który wyświetli się na ekranie, a wtedy nasza postać rzuci zaklęcie Finite i uwolni się od klątwy. Jednak nawet wtedy, gdy nie zdążymy kliknąć przycisku, nie wynikną z tego żadne konsekwencje.
Jeżeli wejdziemy na wzgórze w północno-wschodniej części Hogsmeade, znajdziemy pluszaki Niuchacza i Mandragory, które urządzają sobie piknik popijając herbatkę. Jest to ukłon w stronę fantastycznych zwierząt. W dziedzictwie Hogwartu możemy znaleźć dużo normalnych okularów, ale niektóre z nich nie będą wcale takie normalne. Te bardziej dziwaczne prawdopodobnie nawiązują do widmokularów Luny Lovegood, które według niej nadają noszącemu wygląd zbzikowanej kolorowej sowy. Dzięki widmokularom można dostrzec gnębiwtryski, czyli złośliwe duszki, które dostają się do mózgu przez uszy. Niestety w grze nie ujrzymy żadnych duszków, a okulary są jedynie przedmiotem kosmetycznym. Niestety rozgrywki Quidditcha w Hogwarts Legacy zostały zawieszone przez dyrektora Blacka, więc nie będziemy mieć możliwości zagrania w tą najpopularniejszą czarodziejską grę. Wierzę, że twórcy stworzą jakiś dodatek, który pozwoli nam zagłębić się w świat tego niesamowitego, magicznego sportu. Jedyne, co nam pozostaje, to udać się do biura Madame Kogały i podziwiać miniaturową wersję boiska do Quidditcha, na której zawodnicy rozgrywają mecz. Wielka kałamarnica, czyli gigantyczny głowonóg z czerwonymi mackami, również została umieszczona w dziedzictwie Hogwartu. Można dostrzec, jak się wynurza podczas lotu nad jeziorem Hogwartu, na przykład na lekcji latania. Podobno można ją również spotkać po prostu latając w okolicy jeziora. Niestety mnie się to nie udało, ale może komuś z Was się powiedzie? Jeżeli znacie więcej ciekawych nawiązań bądź innych interesujących easter eggów, to dajcie znać w komentarzu, być może pojawi się kolejny tego typu materiał. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji oraz podzielcie się wrażeniami w sekcji komentarzy. Do usłyszenia, cześć!